Zastępuje go, jak Państwo widzieli, pan major Leszek Winogrodzki. I kolejne pododdziały zwarte służb mundurowych, Policji, Straży Miejskiej, Państwowej Straży Pożarnej, Służby Celnej, Służby Więziennej przed Państwem. Uroczyste święto. Proszę, brawa dla tychże defilujących żołnierzy pocztów sztandarowych organizacji niepodległościowych, szkół, uczelni zamojskich. A przed Państwem kolejni żołnierze zawodowi, już żołnierze służący w garnizonie Zamość i szkoły mundurowe, które również funkcjonują na terenie miasta Zamość i poczty sztandarowe. I kolejne, kolejne poczty sztandarowe i harcerze, a jak zwykle w tych świątecznych dniach towarzyszy nam Stowarzyszenie Szwadron Kawalerii Ochotniczej w barwach 9. Pułku Ułanów Małopolskich. Dzisiaj na czele pan Wojciech Brückner. Proszę zwrócić uwagę na strój dowódcy dzisiejszego Szwadronu Kawalerii Ochotniczej. Jest to tak zwana ułanka, mundur ułański, wzór 17 dla oficerów. Przepis mundurowy ten powstał w 1917 roku. Zawierał odrębny mundur dla oficerów jazdy, wzorowany w dużej mierze na umundurowaniu pierwszego pułku ułanów Legionów. Używany był od 1917 roku w okresie wojny polsko-bolszewickiej i tuż po niej. Kurtki tego typu.